Gościem Roberta Wyrostkiewicza jest Bartosz Kownacki, polski polityk, prawnik, członek komisji Amber Gold. Od 2015 do 2018 roku sekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej.
Bartosz Kownacki jest moim gościem, polityk znany Państwu.
Witam serdecznie.
<laughs> Bartku, zacznę od czegoś innego niż klasycznie, no bo klasycznie kojarzysz się z Ministerstwem Obrony Narodowej, byłeś tam wiceministrem, czasy Antoniego Macierewicza, więc wszystkie media były bardzo skupione na komentowaniu tego, co robicie. Antoni Macierewicz przyciągał szkiełka mediów później i obecnie jesteś członkiem Komisji Śledczej Amber Gold, również bardzo ciekawy temat, memy w internecie, konfrontacja Tusk i mecenas Kownacki. Do tego też wrócimy, ale polityką zająłeś się dużo wcześniej, bo już za czasów Jana Olszewskiego, zamierzchłe czasy, a młody człowiek, byłeś wtedy, zdaje się, jego asystentem premiera Olszewskiego, tak? Jak wspominasz tamte chwile, swoje początki w polityce? Byłeś bardziej ideowcem, dzisiaj już mniej, czy jakoś życie to zweryfikowało polityczne?
No to bardzo przerażające stwierdzenie, że kiedyś się było ideowcem, teraz się nie jest.
No nie wiem, to pytam tylko, czy tak jest.
Znaczy na pewno, znaczy
Może tendencja idzie w drugą stronę. Teraz jesteś ideowcem, a zaczynałeś tak skromniej.
pamiętam to, co było lat 20 temu w polityce, w całej polityce, bo nie tylko jeżeli chodzi o mnie, ale w ogóle obserwowałem od lat 90. politykę. W Sejmie po raz pierwszy byłem w końcu lat 90. właśnie spotykając się z panem premierem Olszewskim, później zostałem jego asystentem, zresztą był takim wzorem dla mnie też dlatego, że był adwokatem, nawet nie dlatego, że był premierem i politykiem, tylko w pierwszej kolejności był adwokatem i obrońcą w procesach politycznych. W czasach, kiedy trzeba mieć naprawdę dużo odwagi, z jednej strony dużo intelektu, przygotowania, wiedzy, ale z drugiej strony dużo odwagi, żeby stanąć po tej właściwej stronie. I to był taki wzór, który później podążałem, bo skończyłem studia prawnicze, dlatego wybrałem studia prawnicze, że chciałem być kimś takim jak Jan Olszewski.
To byłeś wtedy studentem, tak? Już byłeś po studiach.
Oczywiście czasy inne, rzeczywistość inna, ale pewne rzeczy pozostają. I rzeczywiście lata 90. to był po pierwsze merytoryczny spór w polityce. Nawet jak różniliśmy się, szczególnie z postkomunistami, to dyskusje, które były na przełomie lat 90. i 2000, miały charakter zupełnie inny niż mają dzisiaj. Rzeczywiście fundamentalny ideowo, bo to było odniesienie do tego, co było przed 89 roku, ale przed 89 rokiem, ale także bardzo merytoryczne, jeżeli chodzi o uchwalanie przepisów, zmianę ustaw, chociażby Prokuratoria Generalna. To jest coś, co zostało uchwalone za czasów SLD, co było w kontrze niejako do tego, co robiło SLD, a udało się to zrobić. Chociażby otwarcie zawodów prawniczych, chociażby kwestie związane z polskimi ziemiami na Zachodzie. Bardzo poważny temat przed wejściem Polski do Unii Europejskiej. To była rzeczywista...
Dyskusja, debata, spór ideowy, systemowy, tak?
Tak, i rzeczywiście ta ideowość w polityce była.
Także wśród młodych ludzi.
Ale wracamy do tego w jakiejś tam mierze, bo chyba dzisiaj, no właśnie dzisiaj najbardziej aktualnym tematem jest temat typowo ideowy, rozdział Kościoła od państwa.
Nie, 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 to są dwie różne rzeczy, dlatego że co innego młócić siebie nawzajem.
Dlaczego? No, kwestia stuprocentowej idei, ideologii, systemowości.
Chodzi o to, kto ten spór prowadzi, a nie o, bo wszystko jest de facto może być sporem ideowym czy sporem merytorycznym. Pytanie, kto w tym sporze bierze udział. Jeżeli ja widzę polityków wpierw ruchu Palikota, potem dzisiaj to jest Nowoczesna, ale nie tylko, bo warto patrzeć na to, co dzieje się w Platformie Obywatelskiej. Kiedy my toczymy spór o Sąd Najwyższy, to warto sobie przesłuchać posiedzenia komisji. W zasadzie niektórzy mają jak wyłączono jak mantrę speech na jedną kartkę papieru i to za każdą komisją powtarzają, nic nowego nie wnosząc, bez żadnej refleksyjności.
Bartku, może to jest troszeczkę takie, znaczy jesteś młodym człowiekiem, tak przynajmniej cię będę nazywał, bo sam się chcę <laughs> wiedzieć jako jeszcze młody gość w tym samym wieku, ale jak powiedziałeś, że 20 lat temu w polityce, to przeraziło mnie to, bo ja też jestem dziennikarzem od ponad 20 lat i to się robi już powoli ćwierćwiecze.
No jesteśmy w mniej więcej tym samym wieku.
Więc, ale powiedziałeś, no dobrze, teraz jest troszeczkę więcej paplaniny, mniej poważnego dyskursu, ale może to jest takie trochę spojrzenie właśnie człowieka, jak ty, z pewnej perspektywy, który zawsze, chcąc nie chcąc, troszeczkę koloryzuje wspomnienia i to, co było w czasach młodości, było fajniejsze, no bo wtedy kto prowadził ten główny spór? Na przykład pan Kwaśniewski z panem Wałęsą. To byli tacy bardzo poważni zawodnicy, ideowcy i merytoryczni.
Czy oni byli ideowcami, to ja nie wiem, ale generalnie jestem w stanie wymienić wiele nazwisk ludzi, z którymi się nie zgadzam.
No właśnie.
Prawda? To trzeba jasno powiedzieć, że to, co robił chociażby Jacek Kuroń, jaka to była formacja, ja się z tym zasadniczo nie zgadzałem. Ale nie można było powiedzieć, że to facet jest nieideowy, że on nie był ideowy, że nie był merytoryczny w tym, co robił. I dzisiaj no, znaleźć w Nowoczesnej takiego Jacka Kuronia, to ze świecą szukać. Ja nie mówię, że na prawicy jest lepiej, bo mamy takie osoby jeszcze jak Jarosław Kaczyński, jak Antoni Macierewicz, rzeczywiście, no ale właśnie z tamtych czasów i powiem, jeżeli patrzeć na polityków młodego pokolenia, no to trudne zadanie, żeby próbować dorównać temu, jaki był Wiesław Chrzanowski, właśnie Jan Olszewski, Zbigniew Romaszewski. Znaczy, tu są nazwiska, o których można mówić. Mówię, po drugiej stronie też, nie zgadzając się z nimi, ale można oddać im szacunek. Natomiast dziś postaci takiego formatu nie ma, więc akurat może Wałęsa z Kwaśniewskim są <laughs> najgorszymi przykładami z tego wszystkiego, ale także przejdę na taką młodzieżową sferę. Ja pamiętam siebie jako właśnie studenta, wcześniej jeszcze licealistę, później osobę, która już wchodziła w dorosłe życie, byłem na aplikacji prokuratorskiej. Ja z polityki korzyści nie czerpałem żadnych. Ja do polityki dokładałem swoje stypendium naukowe. Znaczy, jeżeli chcieliśmy, robiliśmy jakąś kampanię wyborczą, na przykład prawybory, to trzeba było mieć zaoszczędzone jakieś swoje pieniądze i zamiast jechać na wakacje nad ciepłe morze, to się jechało do jakiejś miejscowości, trzeba było wynająć sobie jakiś pokój, zapłacić za benzynę, obiad i robiliśmy tą kampanię.
Dziś, jeżeli spojrzeć na młodych ludzi w polityce, to niestety bardzo często to się komercjalizuje. Oni są na etatach, oni szukają gdzieś.
Zmienił się też może troszeczkę po prostu świat. Wiesz, dzisiaj kampanie robią Facebooki, Twittery, media, promocja gdzieś w świecie wirtualnym, nie?
Nie, świat się nie zmienił. Nie zgodzę się.
Nie dlatego?
Nie zgodzę się, że świat się zmienił, po prostu polityka się bardziej skomercjalizowała. Zawsze ludzie, także kiedy ja byłem na studiach, potrzebowali pieniędzy, mieli różnego rodzaju perspektywy i alternatywy. To jest kwestia tego, czy byli to ludzie po pierwsze ideowi i po drugie, czy nie zostali też w jakimś sensie, a moim zdaniem tak, rozpuszczeni przez polityków, bo jeżeli ktoś przez 5 czy 10 lat działał rzeczywiście pro publico bono, w młodzieżówce, w jakiejś organizacji partyjnej i nie patrząc swojej korzyści, rzeczywiście widać były efekty jego działania, to jest jakieś zweryfikowanie, czy on jest czyjś komercyjnie, merkantylnie, niezależnie gdzie był, tylko to było widać, że to są ludzie z przekonania.
Niezależnie tak naprawdę, czy był w PPS-ie, czy był w Lidze Republikańskiej, prawda?
Dziś przychodzi młody człowiek na studiach, popracuje pół roku wolontatywnie, powiedzmy, a później dostaje pierwszą pensję, która może ktoś się uśmiecha, że ona jest nieduża, ale za naszych czasów jej w ogóle nie było. I jak zweryfikować go później po 5 czy 10 latach pracy? Czy on tu jest dlatego, że to jest dobra praca, że się rozwinął i teraz jest na przykład, nie wiem, wiceprezesem jakiejś spółce, posłem, doradcą jakiegoś ministra, czy rzeczywiście on ma takie przekonania? Uważam, że bardzo polityka pod tym względem się popsuła, tak może trochę skomercjalizowała, zamerykanizowała, ale w tym złym tego słowa znaczeniu.
Bartku, muszę chcę zadać jedno pytanie na ten temat. Ono musi się pojawić, ponieważ rozmawiając o tobie, powiedziałeś ciekawą rzecz, że zostałeś prawnikiem, mecenasem, wzorując się, inspirując się Janem Olszewskim. Chciałeś być jak on. To bardzo ciekawe. I w końcu te studia prawnicze, nie wiem, czy z mniejszym, czy większym problemem, ale skończyłeś. Nie wiem, jakie miałeś noty, na końcu udało się, to jest najważniejsze.
Udało się.
I zaistniałeś w polityce właśnie jako mecenas, prawda, przy katastrofie smoleńskiej. Zadam ci takie pytanie, być może z góry skazane na porażkę i z jakąś taką minimalną nadzieją, że odpowiesz mi nie właśnie jako poseł Kownacki, czy nie nawet jako mecenas Kownacki, tylko jako Bartek, jako Bartosz Kownacki, który ma swoje odczucia. Katastrofa smoleńska, bo tam reprezentowałeś rodziny zmarłych. Zmarłych czy zamordowanych? Zamach czy katastrofa lotnicza? Bardzo podstawowe pytanie i wiem, że to pytanie się pojawia milion razy, ale chciałbym czasami usłyszeć od człowieka, który był tak blisko wyjaśniania wątków katastrofy, coś, co możesz powiedzieć jako twoją prywatną opinię, czy nie możesz?
Nie do końca, tylko że ja cały czas w tej sprawie jestem, znaczy już nie wykonuję zawodu adwokata, że w tej chwili nie wykonuję, ale pewne zobowiązania względem rodzin, tych, które reprezentowałem, zawsze pozostają. Cały czas jestem niewykonującym zawodu, ale adwokatem i zasady etyki mnie obowiązują. To, co mogę powiedzieć rodzinom, swoje oceny, swoje przemyślenia, swoje wątpliwości w takim zakresie, no tutaj na taką zupełnie prywatną rozmowę nie dam się namówić. Przy czym to wrażenia, które to jest moje i zawodowe, I osobiste przemyślenie. My wielu rzeczy, a to było w zasadzie coś, co powiedziałem tuż po katastrofie i co chciałem postawić jako cel swojego działania, który nie do końca się udał, trzeba przyznać. My nie wszystko w tej sprawie wiemy i ze względu na to, co stało się po 10 kwietnia, czy 10 kwietnia i w dniach następnych i zostało zaniedbane później przez 2 czy 3 lata, obawiam się, że takich plam niewiedzy będzie sporo i przez bardzo długi okres czasu.
Czy ja rozumiem, że narrację, że zarządów Platformy Obywatelskiej te plamy powstały i one są już nie do odtworzenia w dużej mierze, tak?
Ale popełniono błędy oczywiste. Ja to jestem w stanie jakby wiele argumentów przydać.
Pan przetworzyć, wiem, ale...
No przepraszam bardzo, jeżeli na początku było kilku prokuratorów, to jak oni byli w stanie, z Polski, jak oni byli w stanie zabezpieczyć miejsce zdarzenia, kiedy znikały na przykład nagrania, bo wiemy, jakie nagrania były chociażby na wieży kontroli lotów, które były, nie były, później coś się popsuło, a jeszcze słyszeliśmy, że dzień wcześniej to było. Jak tych kilku prokuratorów mogło zabezpieczyć tak ogromne miejsce katastrofy, kiedy, dla przykładu, gdy w 1987 roku rozbił się Ił w Lesie Kabackim, na tym pierwszym etapie było kilkudziesięciu prokuratorów. No naprawdę, no jeżeli nie mamy wraku, który powinien zostać rekonstruowany, no to trudno.
Dobrze, to chcę ten temat zamknąć pytaniem, na które bym otrzymał bardziej konkretną odpowiedź. Ja to rozumiem. Kilku prokuratorów nie mogło zabezpieczyć tego terenu tak, jak twierdziło, że zabezpieczyło.
I nie można było...
Pojawiały się oczywiste kłamstwa, jak Ewy Kopacz o przebadaniu ziemi.
Tak, i przez to nie ma tylu tych dowodów.
Wszystko było ok. Dlaczego? Dlaczego te kłamstwa miały miejsce?
Moim zdaniem też trudno jednoznacznie powiedzieć, dlatego że to mogą być różne teorie, że ktoś robił to celowo, mniej celowo. Ja bym oceniał, patrząc przez to, co Donald Tusk robił, czy to ten 10 kwietnia przez pryzmat wszystkiego, co Donald Tusk robił w polityce. I to pamiętam, to było moje wrażenie dokładnie z 10 kwietnia, kiedy przyjechałem do Pałacu Prezydenckiego, rozmawialiśmy w takiej grupie kilku osób. Ja byłem zdziwiony, że polski premier nie zażąda na przykład eksterytorialności tego terenu czy tego wraku i nie podejmował bardziej kategorycznych działań. Znaczy, to był pierwszy naturalny odruch. Donald Tusk w polityce jest słaby. On buduje swoją siłę na słabości, w tym sensie, że gdzieś się przyklei do czegoś i w ten sposób, jeżeli można, i stanął przed ogromnym wyzwaniem, znaczy przed czymś, co trudno nawet porównać do jakiegokolwiek wydarzenia w historii Polski.
Dobrze, zostańmy przy...
I on nie zachował się jak mąż stanu, tylko zachował się jak przestraszony chłopiec. Jestem przekonany, że gdyby role się odwróciły, nikogo temu nie życzę, ale gdyby do tego dramatu doszło 2 dni wcześniej, to postawa Lecha Kaczyńskiego i tej formacji byłaby bez względu na to, jak się różniliśmy politycznie, zupełnie inna. I to leży u podłoża tego, dlaczego później nie zabezpieczono dowodów, dlaczego oddano te dowody stronie rosyjskiej. Donald Tusk jest po prostu osobowościowo słaby. On nie potrafi powiedzieć, nie wiem, czy to jest to uwarunkowane, to już można pozostawić domysłom, ale nie jest w stanie przeciwstawić się czy Putinowi, czy Merkel, czy komukolwiek innemu, kto jest silny.
Myślę, że Myślę, że przy Donaldzie Tusku możemy dość płynnie przejść na temat Komisji Śledczej Amber Gold. W sposób tak, kończąc powolutku naszą rozmowę, w sposób taki, no nie da się całej tematyki komisji przerobić w jednym programie, a zwłaszcza podczas ostatnich moich dwóch, trzech pytań, więc jak powiedziałeś o Donaldu Tusku, to sobie przypomniałem taki moment w moim życiu prywatnym, kiedy budzę się rano, nie oglądałem przesłuchania Donalda Tuska, przyznaję się, ale dowiedziałem się od nim z Facebooka, bo budzę się rano i połowę moich znajomych twierdzi, że Bartosz Kownacki zaorał Donalda Tuska, a połowa moich znajomych twierdzi, że Donald Tusk zaorał Bartosza Kownackiego. Co się wydarzyło takiego w ogóle, o co chodzi z tą interpretacją komisji Amber Gold ze strony opozycji, że ona istnieje tylko po to, żeby właśnie skasować Donalda Tuska, i ze strony waszej, jeżeli chodzi o to, żeby wyjaśnić, co tak naprawdę stało u podłoża afery Amber Gold.
No właśnie, to jest pierwszy przykład, jak polityka...
I kto kogo zaorał tak naprawdę.
<laughs> To jest pierwszy przykład tego, jak polityka dzisiaj została spłycona i rozmawiamy o tym, co w trakcie tego przesłuchania było, co Donald Tusk powiedział, bądź nie powiedział, tylko kto kogo zaorał. No, prawda? No niestety tak dzisiaj to wygląda, prawda?
Taki jest przekaz następnego dnia.
Jak się nie wyśle mema na Facebooku i nie uzyska tego przekazu w mainstreamie, czy jakby w głównym nurcie, no to się później okazuje, że ktoś został zaorany na przykład. My często właśnie w tej komunikacji ze społeczeństwem przegrywamy. A tam było wiele, wiele pytań, na które Donald Tusk nie udzielał odpowiedzi. Ja abstrahuję od tego, że był zdenerwowany, że pokrzykiwał, bo naprawdę zdarzało mu się...
No wy też byliście zdenerwowani z tego, co już, bo w retrospekcji obejrzałem oczywiście
Ja nie sądzę. Znaczy ja przeanalizowałem, no można być zmęczonym, ale znaczy, mi się nie zdarzyło krzyczeć na kobietę, a premier Tusk krzyczał na panią Małgorzatę Wasserman. Jak były zadawane pytania i kiedy ja mu postawiłem zarzut, no, w jakimś sensie, no, sformułowałem taki, że no, jednak zasłania się innymi politykami, próbuje tą odpowiedzialność zrzucić, no to wtedy właśnie ten słaby Donald Tusk, bo on jest osobowościowo moim zdaniem słaby, poczuł, jego duma została urażona, zaczął krzyczeć, czyli został wyprowadzony z równowagi i można powiedzieć, że no, w tym momencie przegrał. Media to gdzieś tam, bardzo dziękuję, że to podniosłeś, dlatego że media gdzieś tego nie zauważyły właśnie, że były takie zachowania u Donalda Tuska, które raczej nie świadczą o tym, że on jest mężem stanu, tylko raczej takim rozchwianym, przestraszonym politykiem, szczególnie na początku tego przesłuchania.
bardzo słabą pamięcią też.
Z bardzo słabą pamięcią, ale też nie udzielił, i to jest dużo ważniejsze, nie udzielił odpowiedzi na pytania, co na przykład zrobił, bo do tego na przykład mój fragment przesłuchania do tego zmierzał, żeby ustalić, od kiedy wiedział, że taka sprawa jak Amber Gold istnieje, że dochodzi do wyprowadzania pieniędzy, kto go o tym poinformował i to, co najważniejsze, bo nikt mu nie stawiał za to zarzutów, co zrobił, i tu już są zarzuty, w momencie, kiedy się o tym dowiedział.
To może już lata. Mhm.
I Donald Tusk przez Kilkukrotnie przynajmniej zadawane pytanie, nie był w stanie odpowiedzieć, co zrobił, jak zareagował przez pierwsze miesiące na tą sprawę. No poza tym, że wiemy, że rozmawiał z synem i powiedział, że no, nie jest zadowolony z tego, że syn w takim przedsięwzięciu bierze udział. Ale co zrobił, żeby ochronić obywateli? Ma służby specjalne, ma instytucje finansowe, jak chociażby no teraz dość popularna Komisja Nadzoru Finansowego, ma ministra finansów. Czy kogoś zapytał, co się dzieje? Czy zapytał dlaczego, skoro wiedział, że śledztwa w tej sprawie są i idą opieszale? Czy porozmawiał z... Czy zachował się jak dobry gospodarz, czy porozmawiał na przykład z prokuratorem Seremetem, któremu nie podlega, ale to nie znaczy, że jakogoś zadzwonić i powiedzieć, no słuchaj, mamy problem, wydaje się, że to jest jedna wielka lipa, ludzie mogą stracić, nasi współobywatele, no dlaczego prokuratura nic nie robi?
Nie może zadzwonić, rozumiem. Sprawdź, czy nie przesypiamy tematu.
A facet nic nie zrobił i nie potrafi odpowiedzieć dlaczego.
Okej. Mhm. No tutaj mieliśmy też działania takie jak ABW, które nie tylko były zaniechaniami, ale też blokowaniami sprawy, prawda?
No ale to chociażby, żeby Donald Tusk wziął szefa ABW i powiedział, dobra, pokaż mi co masz, tak, wziął pan generał Bondaryka, powiedział, pokaż mi co masz, co zrobiłeś, co jeszcze możemy zrobić, czy ja ci mogę jakoś pomóc, czy być może jest gdzieś na linii premier.
Ale Bondaryka, generała Bondaryka. Osoby, które śledzą to, co dzieje się przy Amber Gold i nie są fanami Donalda Tuska, one formułują zarzuty, których ty jako mecenas i polityk tutaj nie sformułujesz, ale one są wprost. Donald Tusk krył Amber Gold, krył swojego syna i tak dalej. Wielu, wielu osób liczyło, że komisja Amber Gold zakończy się stawianiem zarzutów właśnie takim osobom jak Donald Tusk. Tak się jednak nie stało. Tabloidy z lubością podnoszą temat, że była to chyba jedna z najdroższych komisji. Zdaje się, że kosztowaliście podatników 3 miliony złotych prawie, że. To prawda to czy nie?
Ja nie wiem, ile komisja kosztowała, zresztą
Super Express pisze, że 2 miliony 700 tysięcy.
stracono pewnie miliard, więc no, jak ktoś tak porównuje, no to najlepiej było tych 3 milionów nie wydać.
Mhm. Okej. To co udało się wyjaśnić, gdzie wyparowało to 850
Lepiej, żeby prokuratura nie działała, niech ten miliard zniknie. Po pierwsze, to nie jest tak, po pierwsze,
milionów Polaków? Czy jest jakiś taki wniosek? No co się stało z tymi pieniędzmi?
trzeba wiedzieć, po co jest Komisja do Spraw Amber Gold.
Mhm.
Komisja do Spraw Amber Gold nie jest po to, żeby znaleźć złoto, które zostało ukradzione, bo od tego jest prokuratura. Komisja jest po to, i tu warto spojrzeć na uchwałę ją powołującą, żeby ustalić dlaczego, i dlatego rozmawiamy o Donaldzie Tusku, dlaczego i jakie organy państwa nie zadziałały i co zrobić na przyszłość, żeby te organy państwa normalnie funkcjonowały.
Mhm.
Właśnie dlaczego, jak powinien się zachować premier, jak powinien zachować się minister finansów, dlaczego się tak nie zachował. I nie jest prawdą, że nic w tych sprawach nie zrobiono, dlatego że to prokuratura jest od stawiania zarzutów, my jesteśmy od kierowania zawiadomień. Zawiadomienia zostały skierowane w stosunku do
29 osób.
kilkudziesięciu osób.
Mhm.
Będą pewnie jeszcze następne. Co więcej, będzie wniosek końcowy, jeżeli można.
Jako mecenas, przepraszam, jako mecenas.
Ale jedno zdanie.
Mhm.
Nikt nie wyklucza, jest to bardzo prawdopodobne, że niektórzy będą ponosili odpowiedzialność przed Trybunałem Stanu, więc co z Donaldem Tuskiem, co z ministrem Rostowskim, to prośba jeszcze chwilę czasu.
Temat nie jest zakończony i zaraz zapytam, kiedy będzie zakończony. Przedostatnie pytanie. 29 osób Czy któraś z nich, czy któraś z nich według Ciebie, jako mecenasa, czy te zarzuty zamienią się przynajmniej na wyrok w zawieszeniu dla którejś z nich? Czy można tak powiedzieć?
Wydaje mi się, że tam są w sposób oczywisty osoby, których zaniechania były poważne i te artykuły 231, te urzędnicze niedopełnienie obowiązków, tam się kwalifikują i słusznie, że najczęściej to są później wyroki w zawieszeniu, przy czym trzeba przejść przez cały proces jeszcze sądowy.
Tak ewidentne?
To nie jest proste. To nie są sprawy takie oczywiste, jak ktoś wziął nóż, kogoś gźnął i sprawa jest do udowodnienia bardzo szybko.
No. Mhm.
To wymaga pewnego procesu myślowego, dowodowego. Wydaje mi się, że tam są osoby, które z tego tytułu
Więc a propos tego, raport końcowy.
poniosą odpowiedzialność.
Kiedy będziemy mieli raport końcowy komisji? Tak na koniec.
To są już, czy to będzie przyszły miesiąc, nie chciałem spekulować, ale na pewno to już zmierzamy do końca, dlatego że my równolegle pracowaliśmy nad pewną częścią raportu, natomiast jeszcze spływają dokumenty, nawet w styczniu coś tam dopływa do komisji, je trzeba przeanalizować, może się pojawić potrzeba.
Luty, marzec. Mhm. Czyli mogą nastąpić jeszcze przesłuchanie.
Jakieś mogą nastąpić, ale to już bardziej wpadkowe niż otwierające nowe wątki, ale czasem lepiej dosłuchać, niż później mieć zarzuty, że jeszcze czegoś się nie zrobiliśmy, ale rzeczywiście zmierzamy ku końcowi tej komisji.
Bartosz Kownacki nie wygląda, a jest w świecie polityki od ponad 20 lat. Więc tempus fugit. Cóż, mówię to również do siebie. Dzięki Ci bardzo, Bartku, za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.